Woda utleniona to substancja, którą zna niemal każdy z nas jako środek do odkażania ran. Czy ten niepozorny specyfik, powszechnie dostępny w każdej aptece, ma również inne, o wiele bardziej imponujące właściwości? Leczenie nowotworów, nadciśnienia, wylewów, stanów po zawale serca, arytmii, cukrzycy, choroby Parkinsona czy Alzheimera. Czy to możliwe, aby skromna woda utleniona mogła wyleczyć tak poważne schorzenia, z którymi nie może poradzić sobie współczesna medycyna? Brzmi niewiarygodnie? Trudno w to uwierzyć? Takie reakcje są zrozumiałe, ponieważ woda utleniona, znana głównie jako prosty środek dezynfekujący, nie jest powszechnie kojarzona z leczeniem poważnych schorzeń. Wiele publikacji wskazuje jednak na to, że woda utleniona skrywa znacznie większy potencjał niż tylko działanie antyseptyczne. Okazuje się, że może być stosowana nie tylko zewnętrznie, ale również można ją pić i uzyskać znaczącą poprawę zdrowia, co zaskakuje wielu sceptyków. Czy woda utleniona jest naprawdę magicznym eliksirem zdrowia? Dziś przyjrzymy się temu dyskusyjnemu tematowi w dziedzinie medycyny. Woda utleniona, znana również jako nadtlenek wodoru, to prosty związek chemiczny składający się z dwóch atomów wodoru i dwóch atomów tlenu. Większość z nas kojarzy go głównie z zastosowaniami zewnętrznymi do dezynfekcji ran. Woda utleniona pomaga w oczyszczaniu drobnych ran, zadrapań i skaleczeń, usuwając martwe tkanki i redukując ryzyko infekcji poprzez zabijanie bakterii i innych patogenów. Co niektórzy zapewne zetknęli się z zastosowaniem wody utlenionej do płukania jamy ustnej. Rozcieńczona woda utleniona dezynfekuje jamę ustną, wspomaga leczenie stanów zapalnych dziąseł i aft, eliminuje nieprzyjemne zapachy. Nadtlenek wodoru używany jest też w leczeniu infekcji ucha, działa antyseptycznie i pomaga rozpuścić nadmiar woskowiny. Woda utleniona znajduje również zastosowanie w pielęgnacji skóry, szczególnie w leczeniu trądziku i innych problemów skórnych, dzięki swoim właściwościom antybakteryjnym, a także w leczeniu grzybic skóry, w tym grzybic stóp i paznokci, dzięki jej właściwościom przeciwgrzybicznym. Wszystkie wymienione dotychczas zastosowania wody utlenionej polegają na jej zewnętrznym użyciu na chore miejsca ciała. Metody te są powszechnie znane i uznawane za bezpieczne. Istnieją jednak publikacje, które ukazują inną, mało znaną i zaskakującą stronę wody utlenionej. Autorzy tych prac odkrywają niesamowite korzyści zdrowotne, jakie może przynieść jej wewnętrzne stosowanie. Wśród najbardziej znanych publikacji opisujących lecznicze zastosowanie wewnętrzne wody utlenionej znajduje się książka Woda utleniona – medyczny cud w leczeniu wielu chorób autorstwa Williama Campbella Douglasa, która szczegółowo przedstawia różnorodne korzyści zdrowotne płynące z tego nietypowego środka. Znaną publikacją na temat zastosowań wody utlenionej w kontekście zdrowia i leczenia jest książka Iwana Nieumywakina pod tytułem Woda utleniona na straży zdrowia.
Autor przystępnie opisuje mechanizmy leczniczego działania wody utlenionej w zastosowaniu wewnętrznym, przytacza relacje pacjentów i wyniki kuracji, a także podaje praktyczne wskazówki co do dawkowania wody w różnych dolegliwościach. The One Minute Cure autorstwa Madison Cavanaugh również propaguje użycie nadtlenku wodoru jako uniwersalnego środka leczniczego. Autorka opisuje, jak właściwe stosowanie nadtlenku wodoru może prowadzić do poprawy zdrowia i wyleczenia wielu chorób. Inna znacząca pozycja to The Magic of Hydrogen Peroxide Emily Tucker, oferująca praktyczne porady na temat wszechstronnego użycia wody utlenionej, zarówno zewnętrznie, jak i wewnętrznie. Książka Flood Your Body with Oxygen autorstwa Ed McCabe'a skupia się na korzyściach zdrowotnych związanych ze zwiększonym spożyciem tlenu, w tym poprzez użycie wody utlenionej jako środka detoksykacyjnego. Publikacja Hydrogen Peroxide Therapy autorstwa Konrada Lebow dostarcza szczegółowych informacji na temat różnych metod terapeutycznych z użyciem wody utlenionej, omawiając potencjalne korzyści zdrowotne wynikające z jej spożycia. Oprócz tych wiodących tytułów istnieje wiele innych opracowań i publikacji, które również opisują tę tematykę, świadcząc o rosnącym zainteresowaniu i badaniach nad potencjalnymi korzyściami zdrowotnymi płynącymi z zastosowania wody utlenionej. Co konkretnie leczy woda utleniona, w jakich schorzeniach można ją stosować? William Campbell Douglas twierdzi, że nie ma takiego schorzenia, gdzie woda utleniona nie byłaby w stanie pomóc. Iwan Nieumywakin, doktor nauk medycznych, profesor, autor ponad dwustu prac naukowych, członek Rosyjskiej Akademii Nauk Przyrodniczych, w swojej książce pod tytułem Woda utleniona na straży zdrowia twierdzi, że nadtlenek wodoru wprowadzony do organizmu ma zdolność leczenia wielu przewlekłych chorób. Potrafi zwalczyć wszelkie infekcje bakteryjne, wirusowe, grzybicze i pasożytnicze. Jest więc skuteczny w leczeniu kandydozy i dysbakteriozy jelit. Wspiera działanie układu odpornościowego. Leczy choroby naczyń w mózgu, stwardnienie rozsiane, chorobę Parkinsona, chorobę Alzheimera, zawał serca, żylakowate rozszerzenie żył, zakrzepowe zapalenie żył, udar niedokrwienny, wylew, zarostowe zapalenie tętnic. Dobre efekty dało stosowanie nadtlenku wodoru w przebiegu cukrzycy, zarówno typu pierwszego, jak i drugiego. Skuteczność działania wody utlenionej odnotowano także w chorobach spowodowanych obniżoną odpornością, toczniu rumieniowatym, reumatoidalnym zapaleniu stawów i alergiach. Pozytywny wpływ na stan zdrowia miało zażywanie wody utlenionej u chorych z astmą oskrzelową, chorobach dróg moczowo-płciowych, torbielach, mięśniakach, polipach, chorobach nerek, wątroby, trzustki, płuc i wielu innych.
Na pytanie, czy woda utleniona może także wyleczyć raka, Iwan Nieumywakin odpowiada: leczenie chorych na raka to skomplikowany proces, który zależy od stopnia rozwoju nowotworu i jego lokalizacji. Ani wewnętrzne zastosowanie nadtlenku wodoru, ani podawanie dożylne nie stanowią metody leczenia raka. Jednak ponieważ rak powstaje tylko w środowisku beztlenowym, a nadtlenek wodoru likwiduje właśnie to zjawisko, przy chorobach onkologicznych może być najefektywniejszym wspomożeniem leczenia. Co takiego robi ta niepozorna woda utleniona, że pomaga chorym w każdych schorzeniach, nawet tych zagrażających życiu lub bardzo przewlekłych? Jak to możliwe, że może być lekarstwem na wszystko? Doktor Nieumywakin wyjaśnia fenomen leczniczego działania tego powszechnie dostępnego środka. Klucz do jego skuteczności leży w procesie rozkładu nadtlenku wodoru w organizmie, podczas którego uwalnia się tlen atomowy. Ten niezwykle reaktywny tlen posiada wiele dobroczynnych właściwości. Skutecznie zwalcza patogeny, poprawia utlenowanie tkanek oraz wspiera układ odpornościowy, co razem przyczynia się do ogólnej poprawy zdrowia. Nieumywakin podkreśla, że nadtlenek wodoru jest nieodzownym mechanizmem regulacyjnym w zakłóceniach procesów wymiany w organizmie, niezależnie od ich natury. Teorie Iwana Nieumywakina znajdują potwierdzenie w licznych świadectwach pacjentów, którzy w listach do niego opisują swoje doświadczenia ze stosowaniem wody utlenionej wewnętrznie. Wielu z nich relacjonuje znaczną poprawę zdrowia, ustąpienie dolegliwości, a nawet całkowite wyzdrowienie. W swoich książkach Nieumywakin przytacza liczne przykłady skuteczności terapii nadtlenkiem wodoru zgodnie z jego zaleceniami. Przykłady te obejmują przypadki osób cierpiących na różnorodne schorzenia, takie jak przewlekłe infekcje, choroby autoimmunologiczne, a nawet nowotwory. Pacjenci opisują, jak regularne, kontrolowane stosowanie nadtlenku wodoru pomogło im w zwalczaniu infekcji, poprawie funkcji immunologicznych, a także w ogólnym wzroście energii i samopoczucia. Nieumywakin wielokrotnie podkreśla, że warunkiem doświadczenia korzyści ze stosowania wody utlenionej bez skutków ubocznych jest przestrzeganie jego precyzyjnych wytycznych dotyczących dawkowania i stosowania. Dawki lecznicze nadtlenku wodoru powinny być dostosowane do stanu pacjenta i rodzaju dolegliwości. Autor wskazuje, że nie można stosować tego środka pochopnie. Różne choroby wymagają różnych schematów leczenia. Odpowiednio stosowany nadtlenek wodoru może być bezpieczny i skuteczny, ale kluczowe jest przestrzeganie właściwych protokołów i zaleceń dotyczących stężenia oraz sposobu podawania. Dla przykładu, w książce pod tytułem Woda utleniona na straży zdrowia Iwan Nieumywakin zaleca następujące dawki stosowania wody utlenionej wewnętrznie.
Zażywać, zaczynając od jednej kropli na dwie, trzy łyżki stołowe wody, trzydzieści do pięćdziesięciu mililitrów, trzy razy dziennie, trzydzieści minut przed posiłkiem lub półtorej, dwie godziny po posiłku, codziennie zwiększając dawkę o jedną kroplę, aż do dziesięciu kropel dziesiątego dnia. Przerwać kurację na dwa, trzy dni i przyjmować już po dziesięć kropel, robiąc przerwę co każde dwa, trzy dni. W razie konieczności dzieciom do piątego roku życia można podawać po jedną, dwie krople na łyżkę wody, od piątego do dziesiątego roku życia po dwie, pięć kropel, od dziesięciu do czternastu lat po pięć, osiem kropli jednorazowo, również trzydzieści minut przed posiłkiem lub półtorej, dwie godziny po posiłku. Doktor uznaje ten sposób doustnego podawania nadtlenku wodoru za bezpieczny, jednakże nie zaleca samodzielnego stosowania podawania dożylnego. Wskazuje, że takie procedury powinny być przeprowadzane pod nadzorem odpowiednio wykwalifikowanego personelu medycznego. Po zapoznaniu się z publikacjami ukazującymi niezwykłe właściwości prozdrowotne wewnętrznego stosowania wody utlenionej nasuwa się pytanie, dlaczego współczesna medycyna nie stosuje nadtlenku wodoru u wszystkich pacjentów? Gdyby jego działanie było rzeczywiście tak cudowne, lekarze wykorzystywaliby go na szeroką skalę, ludzie zdrowieliby niemal natychmiast, a szpitale świeciłyby pustkami. W rzeczywistości jednak sytuacja wygląda inaczej. Iwan Nieumywakin tłumaczy tę zagadkę zdecydowanym sprzeciwem koncernów farmaceutycznych. Według niego rozpowszechnianie wiedzy o tanim, skutecznym i powszechnie dostępnym środku leczniczym, jakim jest nadtlenek wodoru, jest niekorzystne. Zagraża to ich interesom, ponieważ mogłoby prowadzić do znacznego spadku sprzedaży syntetycznych lekarstw, które są ich głównym źródłem dochodów. Firmy farmaceutyczne inwestują ogromne sumy w badania, rozwój i marketing swoich produktów, a powszechne stosowanie prostych i tanich rozwiązań mogłoby podważyć ich dominującą pozycję na rynku. Dlatego, jak sugeruje Nieumywakin, zamiast promować alternatywne, choć potencjalnie skuteczne metody leczenia, koncerny te koncentrują się na utrzymaniu status quo, które zapewnia im ciągłe zyski. Podsumowując, woda utleniona, znana głównie jako środek do dezynfekcji ran, jest przedmiotem zainteresowania ze względu na potencjalne lecznicze właściwości, jakie może mieć wewnętrzne stosowanie tej substancji. Wewnętrzne stosowanie wody utlenionej jest jednak na dzień dzisiejszy kwestią kontrowersyjną. Większość środowiska medycznego nie rekomenduje wewnętrznego zastosowania wody utlenionej ze względu na zbyt małą ilość badań potwierdzających bezpieczeństwo takiego stosowania. W obliczu rosnącego zainteresowania alternatywnymi metodami leczenia warto jednak bliżej przyjrzeć się potencjalnym korzyściom płynącym z wewnętrznego stosowania wody utlenionej. Coraz więcej publikacji naukowych oraz relacji pacjentów sugeruje, że ta niepozorna substancja może mieć istotny wpływ na poprawę zdrowia i wspomaganie leczenia różnych schorzeń.
Niemniej jednak jest to nadal temat dyskusyjny wśród naukowców. Czy woda utleniona zostanie oficjalnie uznana za bezpieczną i powszechnie stosowaną terapię? Czas pokaże. Pamiętajcie, że wasze zdrowie jest najważniejsze. W przypadku jakichkolwiek problemów zdrowotnych zawsze warto skonsultować się z lekarzem przed podjęciem jakichkolwiek działań. Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że Ci się podobało. Jeśli chcesz zobaczyć więcej podobnych treści, zasubskrybuj kanał. Kliknij dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia o nowych odcinkach. Do zobaczenia następnym razem! Niniejszy materiał ma charakter wyłącznie informacyjny i edukacyjny. Nie stanowi on porady medycznej ani zastępstwa profesjonalnej opieki zdrowotnej.